Witam, miałem dziś podpisać umowę kredytową. Tak, oczywiście, wszystko przygotowane. Nowa umowa kredytu konsumenckiego gotowa. Zero kosztów, spłacamy poprzedni kredyt i mam dla Pana dyspozycję zwrotu sześciu tysięcy prowizji, tak jak się umawialiśmy. Zastanawiam się, jaki macie w tym interes. Jest Pan naszym stałym klientem i dbamy o Pana finanse. Niższa rata i jeszcze pieniądze z prowizji dla Pana. Tak właśnie traktujemy stałych klientów. To jako stały klient coś Panu powiem. Ten zwrot prowizji, te sześć tysięcy, to i tak mi się należy przy wcześniejszej spłacie kredytu. Musicie zgodnie z przepisami zwrócić proporcjonalną część kosztów za te lata, które zostały do spłaty. E, mm, ale stałemu klientowi powinniście zaproponować uczciwą umowę kredytową już kilka lat temu, a nie teraz. Proszę mi powiedzieć, czy podpisując dzisiaj nową umowę, która spłaci tę wadliwą, nie zamknę sobie drogi do skorzystania z sankcji kredytu darmowego? No, w zasadzie to tak. A czy zwrot kwoty sześćdziesiąt tysięcy bardziej mi się opłaca niż zwrot sześciu tysięcy złotych? Ale do czego pan zmierza? Bo, no wie pan, tak, wiem. Nie podpiszę żadnej umowy. Odradził mi to Dariusz Szewczyk, bankowy szachmat. Za to skorzystam z sankcji kredytu darmowego i odzyskam sześćdziesiąt tysięcy złotych, a nie jakieś drobne. A rata i tak będzie niższa. Bajki o dbaniu o moje finanse to może pan opowiadać swoim przełożonym. Ale umowa jest przygotowana, to naprawdę dobra oferta. Umowę może pan wrzucić do niszczarki, a w zamian proszę przygotować zaświadczenie o historii spłaty, odsetkach i kosztach. Będzie mi potrzebne, aby skorzystać z sankcji kredytu darmowego. Miłego dnia życzę i spotkamy się w sądzie. Chyba że uwzględnicie moją reklamację. Dyrektorze, nasz plan nie wypalił. Klient nie podpisze nowej umowy. Obserwuję profil Dariusz Szewczyk Bankowy Szachmat i chce skorzystać z sankcji kredytu darmowego.